Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Izabela Olchowicz-Marcinkiewicz i Kazimierz Marcinkiewicz o krok od rozwodu. S D wreszcie zdecyduje, ile pieniędzy na otarcie łez dostanie kreska ona ekspremiera. W rozmowie z jednym z tygodników Izabela Olchowicz-Marcinkiewicz, trzydzieści sześć lat, podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat całej sprawy i Kazimierza Marcinkiewicza, pięćdziesiąt osiem lat. W tym tygodniu ma odbyć się rozprawa rozwodowa, ju kreska ostatnia. W trwającym ponad trzy lata procesie byłego premiera Kazimierza Marcinkiewicza i jego drugiej kreska ony, Izabeli Olchowicz-Marcinkiewicz. Kobieta wyznała twojemu imperium, kreska e niemo kreska e si doczeka tego dnia? Mam nadzieję, kreska e wyrok po bo kreska y kres mej wieloletniej batalii o spokojne kreska życie, powiedziała. Historia ich wzlotów i upadków nadaje się na scenariusz melodramatu. Były premier dla znacznie młodszej Izabeli Olchowicz, który pozna podczas pracy w Londynie, zostawi kreska on. Byli par przez pilat. Uczucie wygasło, gdy map kreska onkowie wrócili z Anglii do Polski. To on odszedł pod niej, a ona do dziś twierdzi, kreska e nie wie, dlaczego. Po rozstaniu kreska ona premiera miała wypadek samochodowy, w wyniku którego cierpi na niedowład i przeczulic lewej ręki. Przez te wszystkie lata walczy z nim o pieniądze na swoje utrzymanie. Wbrew jego woli upubliczniła te batalii, przenoszcz na bamy gazet. O swoich nadziejach związanych z wyrokiem Izabela Olchowicz-Marcinkiewicz opowiedziała w rozmowie z tygodnikiem. Zamknięcie drzwi za zwiskiem z panem Marcinkiewiczem będzie dla mnie wielką ulgą. Mam nadzieję, kreska e wyrok będzie sprawiedliwy, stwierdziła. Teraz ona i Kazimierz Marcinkiewicz jest jak dwoje obcych ludzi. Jednak nie boli to Izy.
Ma wobec takiego stanu rzeczy inne przemyślenia. To pokazuje dobitnie, jak dwulicowy mokreska E B C Z Bowiek. M okreska E mówi jedno, a robi drugie. Pan Marcinkiewicz publicznie mówi o prawo ci, a sam jest na bakier z prawem. Gdyby od razu załatwił nasze sprawy elegancko, zgodnie z umową uregulował sprawy podziału majątku i regularnie płacił za zdzone alimenty, sprawa naszego rozwodu nie musiałaby trafić na bamy gazet. Ale jest jak jest. Nie będę tolerował kogo, kto łamie prawo i esbowo, zadeklarowa ba. W jej ocenie M winny jest jej spor sum pieniędzy. Z tytułu podziału majątku, około jedenaście tysięcy złotych, za z tytułu alimentów ponad dziewięćdziesiąt tysięcy, powiedziała.